Hałas i po prostu bezpieczeństwo, brak bezpieczeństwa na tych pasach chociażby. Tu nie można przejść, nawet przed osobowymi samochodami jest problem, a tiry to już w ogóle nie wchodzą w grę.
Osoby, które mieszkają tutaj blisko, mają domy przy ulicy, narzekają na to, że domy pękają, okna wypadają, nie można spać, nie można mieszkać.
Tak, to prawda. Wszyscy, tak.
Mury się trzęsą, głowa się trzęsie, po prostu spać nie można nawet.
Tak. Ale słuchajcie panie.
I nawet pękają mury, pękają.
Tak.
Myśmy już obokładali dom i z powrotem jest to samo, trzęsie się, to się wali.
Tak. Zresztą to są stare domy, nasz dom ma 100 lat. To jakie ten dom ma fundamenty? Przecież jak siedzimy w domu i przyjeżdża tir, to się wszystko trzęsie w posadach. Ale to już raz, a po drugie, jest teraz gorąco. Okna nie można otworzyć w nocy. Dzieci się duszą, bo albo się czego dusi, albo po prostu nie śpi, no, całą noc.
Ja nie śpię często, to przecież liczę te tiry, te samochody, które no to ze 100 sztuk naliczę przez całą noc, takich tych ciężkich, ja już o tych małych to się nie mówi.
No. Tak. Całą noc jeżdżą.
To jest noc, a to dopiero mówić w ciągu dnia.
Ale to cały dzień i w ciągu dnia, a noc to właściwie większość jeździ w nocy, bo jest może bezpieczniej, jest im wygodniej.
Bardzo źle się tu mieszka, bardzo źle.
Mówię, nie ma ani w ciągu dnia spokoju, ani w nocy, ani bezpieczeństwa, bo to bezpieczeństwo. Ja jeżdżę tu rowerem do dzieci i ja się ulicą boję jechać. Ja tylko czekam, jak kiedy policja mnie zatrzyma i zaproponuje mi mandat za to, że jeżdżę chodnikiem, a nie jezdnią. I ja mówię, ja się po prostu boję, bo ja nie wiem, co za mną jedzie. Czuję, że jedzie wielki samochód, ale ja nie wiem, czy ja dojadę szczęśliwie do domu, do dzieci, czy mnie coś po drodze nie potrąci porządnie. Także to jest naprawdę makabra, makabra.
I to jest cały czas.
No.
To jest gorzej niż tam gdzieś w wielkim mieście, prawda? Bo to są obwodnice, a u nas tutaj tego nie ma, prawda? I dlatego tak jest, no.
Naprawdę, naprawdę. Męczą się ludzie strasznie.
Jest bardzo ciężko nam tutaj się mieszka, bardzo ciężko.
Ja mam dwoje wnuków, korzystają ze sklepu tutaj te dzieci, no bo synowa ma małe dziecko i nieraz się musi tymi dziećmi starszymi posiłkować. Ja po prostu boję się. Jak ja widzę, jak tutaj się nieraz stoi dobrych parę minut i żaden kierowca nie zatrzyma się, żeby pieszego, mimo że są pasy. I nie przepuści. Ja po prostu boję się każdego dnia, żeby takiego wypadku nie doszło. No już tu był wypadek kiedyś. Tutaj sąsiad, samochód go potrącił na pasach, ale no mówię, ale potrącił. Także jest makabra. Jeżeli będzie jeszcze jeden protest, czy któryś kolejny, to mówię z całą odpowiedzialnością, że przyłączę się, chociaż tu mieszkają teraz moje dzieci. Ja tu mieszkam 25 lat. Było też głośno, ale nie to co teraz, bo nie było tych tirów. Były ciężarowe, ale tak sporadycznie jeździły, ale co teraz się dzieje, to jest makabra. Makabra. Po prostu tu się nie da. Jest malutkie dziecko, to dziecko jest nerwowe, ma 5 miesięcy to dziecko i naprawdę jaki to z tego wyrośnie człowiek, jak ono żyje w takim hałasie.
To jest piąty protest. Protestujemy przeciwko obecności tirów, tak umownie, prawda, one się nazywają tirami, te wielkie, ciężkie samochody. A dzieje się tak, że nie możemy spać, nie możemy żyć. To jest hałas, to jest kurz, to są drgania, to są noce nieprzespane, to są zniszczone ogrodzenia, to są tony piasku w bramach i wjazdach. To są same uciążliwości i tym protestem kolejnym już bronimy naszych konstytucyjnych praw do ochrony życia i zdrowia, których po prostu w tym miejscu, gdzie zamieszkujemy, nie mamy. Protesty jako pisanie pism, prawda, rozpoczęliśmy w roku 2003, więc są to zaniechania kolejnych ekip. Nie jest to nic nowego. Wszyscy o tym wiedzieli, że coś trzeba będzie począć z tą sytuacją. Nikt nic nie robił. I to nie jest wymierzone w aktualnego pana prezydenta Witkę czy w pana starostę Kuklińskiego. Nie. To jest po prostu krzyk rozpaczy tych ludzi, którzy już nie mogą tutaj żyć, bo się żyć tutaj nie da. Dlatego chcielibyśmy pokazać, że jesteśmy zdeterminowani i będziemy protestować aż do skutku, bo jeśli widzimy w telewizji, że są ludzie, którzy w innych miastach protestują, bo mają 600 metrów do drogi i im przeszkadza, to tym bardziej nam, gdzie mamy 4-5 metrów, prawda? Jest to wielka uciążliwość i niestety żyć się tutaj nie daje. Nie wiem, jak władze sobie z tym problemem poradzą. Na razie mimo obietnic wielu, nawet w ubiegłym roku na jesień mieliśmy obiecany przez pana prezydenta Witkę, że już się od stycznia wiele zmieni. No jak do tej pory, jak widać, nic się nie zmieniło, wręcz odnosimy wrażenie, że tych samochodów jest więcej, tak jakby ich ktoś tutaj zapraszał wręcz i No boimy się o nasze bezpieczeństwo. Przejść z jednej strony na drugą nie można. My rozumiemy, że miasto jest zakorkowane, bo są remonty, ale naprawdę, proszę Państwa, tu wiadomo, że jak się nie śpi, to się nie odpoczywa i różne problemy zdrowotne się włączają. To są dzielnice starszych ludzi. Tu akurat jesteśmy na ulicy, gdzie są dzieci również, które boją się chodzić do szkoły. Ostatnio jedna z mam została zepchnięta przez tira na chodnik, jak wiozła dziecko ze szkoły. No więc sytuacja jest mocno dramatyczna. Nawet gdybyśmy chcieli sprzedać, bo niektóre panie próbują sprzedać swoje posesje, to nikt ich nie chce kupić. My jesteśmy w potrzasku. Ja to czasami odnoszę wrażenie, że jakbym była w więzieniu, prawda, i jak za komuny próbowano sobie takich skazanych zmiękczać, nie pozwalając im spać, żeby zeznali to, o co chodziło, to ja się tak samo czuję. To są nieprzespane noce, bo gdyby nawet człowiek zasypiał, to huk, który towarzyszy przejazdowi tego wielkiego smoka, to go po prostu na równe nogi stawia. No, wierzcie mi Państwo, tu się ani siedzieć na podwórku nie da, ani gości zaprosić, ani nic. No, jesteśmy jak w getcie, tak się czujemy. Musi władza coś z tym zrobić. Ja tylko jestem strasznie jakaś...
No właśnie, jakich działań Państwo oczekujecie od władz miasta?
My zdajemy sobie z tego sprawę, że to nie jest na dzisiaj, na jutro i to nie jest za miesiąc. My sygnalizowaliśmy wielokrotnie, że potrzebna jest budowa obwodnicy, bo tutaj się nie da tego Chociaż jak Państwo widzicie, pięknie nie ma ani jednego tira, czyli one gdzieś jadą. To jest ciekawe. Jadą, jest spokój. Czyli jak się chce, to można, ale tak jak pan starosta na jednej z sesji powiedział w maju, że inne powiaty obstawiły się znakami, to dlaczego my nie możemy się obstawić? Więc wypadałoby coś począć w tej sytuacji. Słyszeliśmy, że w starym śladzie S74, ale widocznie mało determinacji towarzyszy naszym włodarzom. Czego tu, proszę Państwa, oczekiwać, jak ja mieliśmy zebranie tydzień temu tutaj w świetlicy Tartaku, zaprosiliśmy wszystkich. Zaprosiliśmy radnych, zaprosiliśmy wszystkich mieszkańców. Tutaj na tej ulicy mieszka pan Kuchta i mieszka pan biskup. Ani jeden, ani drugi nie przyszedł. A ja mam głowę jedną i dałabym sobie głowę uciąć, że oni przyjdą, bo się bardzo deklarowali, jak to oni są za. No i nic.
Sam prezydent, sam starosta, ani żadna inna władza, jak nie będzie miała wsparcia w radnych, to też nic nie zrobi, więc tutaj jest potrzebne zmasowane działanie. I jak ja słyszę, często dziennikarze zadają nam pytania, ja nawet dzisiaj rozmawiałam z Inspekcją Transportu Drogowego, rozmawiałam również dzisiaj z Fundacją Tiry na Tory, no chwalą nasze działania i determinację, ale co państwo robiliście? No a cóż my mamy robić? My zgłaszamy, że jest nam źle, zgłaszamy, że mamy warunki takie, jakie mamy, że nie możemy spać, nie możemy żyć, że dopłacamy do tego dyskomfortu podatki, które płacimy karnie, grzecznie, jako uczciwi obywatele i siedzimy i jesteśmy udręczeni. No ale nam się wydaje, może ja naiwna jestem, ale wydaje mi się, że w dniu głosowania, w każdych wyborach, każdy wyborca, wrzucając do urny kartkę na konkretnego przedstawiciela, zawiera z nim umowę. To jest umowa cywilnoprawna i on za to bierze nasze pieniądze. Więc to nie musi tylko Witko, czy Kukliński, czy jakiś inni, to powinni wszyscy monitować, deptać, chodzić, szukać rozwiązań, a nie tylko mówić, no to sobie wychodźcie na drogi. My się czasami czujemy, ostatnio wręcz jak byłyśmy z panią Jasińską tutaj w starostwie, tośmy się tak czuły, jakby sobie z nas po prostu ktoś żarty robił. No wychodźcie, no co, przespałyście, no za późno, no idźcie, no to jest... Dla kogoś może to jest zabawne, dla nas niekoniecznie, bo tutaj przychodzą też starsze panie, widzieliście państwo, że tu są kobiety już w słusznym wieku i one chodzą i nie żałują swoich sił i jest gorąco. Więc zwykła ludzka przyzwoitość i resztki sumienia wypadałoby, żeby uruchomiono, tylko że sumienie trzeba mieć.
To jest piąty protest i nadal żadnych rezultatów. A nie pomyśleliście może o innych formach protestu?
No jakież możemy inne zrobić? To jest najbardziej dolegliwe. My piszemy, w tej chwili też nawiązaliśmy współpracę i wystawiliśmy pełnomocnictwo Kancelarii Prawnej, która będzie nas reprezentować w różnych tego typu sprawach przed różnymi instytucjami. Będziemy pisać właśnie do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, będziemy wysyłać pisma wszędzie, gdzie się daje. A w końcu myślę, że no chyba w spór zbiorowy wejdziemy z władzą, dlatego że jeśli zażądamy wypłaty, nie wiem, odszkodowań za zniszczone zdrowie, za utratę wartości naszych działek, no to może ktoś wreszcie oprzytomnieje, bo chyba przez kieszeń należy to robić, bo no, nie trafiają do mnie argumenty, że nie da się. Najłatwiej jest powiedzieć, że się nie da.
Tylko tu nie mieszka 5 osób, bo pan starosta mówi, że się powiaty znakami obstawiają. Są miejsca, tak jak tam K48, ta droga przez wasz Inowłódz, tam nie ma tylu mieszkańców, co tutaj. Tutaj jest masa ludzi, to mnie się wydaje, że to są tysiące i śmiesznie to wygląda, że przez centrum miasta w takim dużym mieście tiry grzeją, aż gwiżdże. No. Jeszcze żeby one jechały. Ja się pokusiłam jednego dnia, sprawdzałam, jakie to są tiry, z jakimi numerami rejestracyjnymi i z jaką prędkością się poruszają. Więc jeśli jest to taki na przykład Gdańsk, czy tam gdzieś Świętokrzyskie, czy nawet Łódź, to one jadą w miarę przyzwoicie i szanują tutaj kodeks drogowy i przepisy i jadą 50 km na godzinę. Natomiast nasze tomaszowskie są bezkarne, opoczyńskie są bezkarne, jeżdżą z tym tłuczniem, z tym piachem i one nie jeżdżą, one szaleją. Nikt nad tym nie sprawuje żadnej kontroli. Ostatnio mnie tir na skrzyżowaniu gonił, bo za wolno jechałam, bo jechałam 50 km, więc no po prostu tutaj na tym skrzyżowaniu, dlaczego akurat tutaj też protestujemy? Bo tutaj na tym przejściu dla pieszych były dwa wypadki śmiertelne. Więc nie można mówić, że to nie rodzi żadnych skutków i konsekwencji. No, wypada się wreszcie za to wziąć. Panowie włodarze, panie, panowie radni, oprzytomniejcie, zauważcie, bo ja powiedziałam na sesji, że za rok są wybory i my was z tego rozliczymy, bo to już za długo trwa. I zauważcie, że pora wziąć się do roboty, bo bierzecie za to pieniądze i obiecywaliście, że będziecie rozwiązywać nasze sprawy, a nasze to są nie tylko nasze, ale i wasze. I to są nie tylko moje drogi, czy tych starszych pań drogi, ale to są drogi miejskie, to są drogi powiatowe, to jest akurat droga wojewódzka, ale one się równie dobrze niszczą, zużywają. Skąd weźmiemy pieniądze na ich naprawę? Nie ma. Także pora się wziąć do roboty, uruchomić, mówię, sumienie i otworzyć się na postulaty ludzi. Za chwilę są wybory i warto byłoby, chociaż to już późno jest, ale warto coś z tym począć.
To ja akurat nie jestem mieszkańcem tej ulicy, tylko jednej ulicy Szczęśliwej, przez który też przebiega ten uciążliwy dla nas ruch. Jest to nasz kolejny, chyba 4 mieliśmy protesty w zeszłym roku, jak dobrze pamiętam, w tym roku pierwszy. Protestujemy ciągle przeciwko tego samemu, ponieważ rozmowy i prośby, jakie kierujemy do władz zarówno miasta, starostwa, nie przynoszą żadnych rezultatów, mimo obietnic składanych nam, jakby chociażby obietnica prezydenta z listopada chyba ubiegłego roku, w którym w takiej rozmowie, w której uczestniczyłem, padły solenne zapewnienia, że na pewno już od stycznia tego roku, który mamy za sobą, na pewno coś się zmieni korzystnie dla nas, że ten ruch będzie mniej uciążliwy, zostanie przynajmniej w jakiejś części wyprowadzony już. Bo niestety nic się nie zmieniło, wręcz chyba jako mieszkańcy tych ulic odczuwamy, że to natężenie ruchu wciąż wzrasta. Takie przynajmniej są nasze odczucia. I przeciwko temu protestujemy. No jest to Niemal przez całą dobę. Tu przejeżdża setki, no ktoś chyba policzył, mówi nawet, że i tysiące, czyli ponad 1000 pewnie się zdarzy tirów jednej doby, które tutaj przyjeżdżają. Ten ruch jest zarówno w nocy, jak i w ciągu dnia, a więc niektórym i co bardziej wrażliwym osobom nie pozwala spokojnie spać, odpoczywać. Wiele osób doświadcza również uszkodzeń, drgania, które wywołują te ruchy, szczególnie samochody, które no, mają przekroczony tonaż, bo nikt tego jakoś nie chce kontrolować. Próby też są podejmowane, żeby pewną wagę ustawić i badać tonaż tych samochodów tutaj przewożących szczególnie kruszywo i piasek. No niestety nic się takiego nie dzieje. Te drgania powodują, że pękają również domy. A więc protestujemy przeciwko trudnym warunkom życia przy tych ulicach. Hałas, zanieczyszczenie na pewno powietrza, pękające domy, brak spokoju.
Ale wybieraliście swojego przedstawiciela do Rady Powiatu, Rady Miasta. Może by trzeba było w tą stronę, w tym kierunku uderzyć.
To znaczy tutaj pani Goździk, która jest jakby taką pierwszą osobą nas reprezentującą, na pewno zapraszała i prowadziła rozmowy. Ja w nich nie uczestniczyłem z tymi osobami, ale te osoby są ciągle zapraszane. Na dzisiaj też były zaproszone. No niestety ich obecności nie możemy potwierdzić, nie ma tych osób. Także wybraliśmy, ale niestety <laughs> dzisiaj, kiedy są problemy, to niestety nie są w jednej linii, że tak powiem, z mieszkańcami, którzy chcą coś osiągnąć dla poprawy swoich warunków życia.
Może był zły wybór. Jest pan radnym powiatu. Jak pomóc mieszkańcom tej dzielnicy w ich problemie?
No, dzień dobry bardzo. Jak pomóc? Nie wiem, czy perspektywicznie budowa jakichś dróg, obwodnic, ktokolwiek coś obiecuje, jest to możliwe w tym momencie. Mój pomysł był krótki, rzeczowy, przedstawiałem go na sesji. Nie wiem, czy zostanie wykorzystany. Był krótki kontakt ze mną co do tego mojego pomysłu, więcej nic nie słychać odzewu. Jeżeli Państwo chcą sięgnąć do wspominek, to mogę szybko nakreślić. Chodziło o wybudowanie specjalnego stanowiska kontroli dla transportu drogowego, oczywiście pod auspicjami powiatu, żeby to miejsce było powiatowe. No i to Sprawdziłem, jak to się odbywało w zaprzyjaźnionym powiecie łaskim. Dało to efekt, jest ograniczony ruch tirów, zmniejszony tonaż na drogach, czyli oszczędzamy nasze drogi, a jednocześnie możliwość zarobienia pieniędzy, ponieważ mandaty wpływają bezpośrednio do kasy powiatu, pod warunkiem, że powiat tego odpowiednio pilnuje.
Może by warto było do projektu wrócić i może by ktoś wsparł ten pomysł.
No ja cały czas wracam, dlatego tu jestem. No jakbym...
Ale pan sam w jednostce nic nie zrobi.
A jak kogoś potrząsnę, to może się uda. I to chyba trzeba zrobić w końcu. Bo, no, chociaż powiem szczerze, że tutaj też ta akcja mieszkańców, no wszyscy się jakoś boją, nie są otwarci. Tu myślałem, że będzie więcej ludzi, że wyjdą z tych domków, że pani organizator, pani Goździk, no, zyska tam poparcie no, jakiegoś małego tłumu, ale mieszkańcy tego naszego Tomaszowa, jak to mieszkańcy, zawsze są tacy sceptyczni, powściągliwi, trochę się chowają jedni za drugich. To powinna być bardziej otwarta akcja, wtedy to może by przyniosło lepszy efekt. Zresztą jak ze wszystkim to, co obserwuję. Na przykład moja walka z pijakami, z handlem nielegalnym alkoholu na osiedlu tak samo wygląda. Nikt nie chce pomóc, nikt nie chce być świadkiem. Zainteresowanie mieszkańców to jedna sprawa, ale oczywiście zainteresowanie władz, samorządowców to jest druga sprawa. Bardzo, no trochę się tak zdeprymowałem, o ile można to, że ja się zdeprymowałem. Nikogo więcej nie ma. Tu na tej ulicy mieszkają radni, tędy jeździ prezydent. No, powinni się zainteresować, czy ta sprawa, budowa nawet obwodnicy dodatkowego mostu nie wnosi biznesu politycznego. To jest pytanie do nas i do naszej władzy.
A gdybyśmy tak poprosili kogoś z władz wojewódzkich, aby tutaj zanocowali, przespali chociaż jedną noc. Może to by coś dało, coś przyniosło?
No, z województwa. Jeżeli władze województwa dobrze wiedzą, w ogóle jeżeli cokolwiek wiedzą, gdzie jest ta droga, bo tu mam dużo wątpliwości, mogą nie wiedzieć i jaki jest problem, to jest doskonały pomysł. Może zrobić, tu jest taki kawałek przy Pilicy, kawałek skwerku, zrobimy mały biwak z wojewodą. Serdecznie go zapraszam. Zrobię grilla, potrafię, przyrządzę i będziemy sobie tutaj jedną czy dwie noce biwakować, liczyć tiry, samochody i potrząsać się na materacach w rytm przejeżdżających samochodów, przeładowanych.